Mam na imię Justyna, jestem Alanonką. Większość z Was mnie tu już zna. Ja bardzo dziękuję za to zaproszenie, ponieważ ta grupa jest dla mnie i dla mojego serca bardzo, bardzo bliska, ponieważ ja po 5 latach od momentu, kiedy odeszłam od Al-Anon, a pierwsza moja grupa była Nabalam, grupa, która dała mi odczuć, że moje życie może się zmienić. Natomiast na własne, powiem Wam, że chyba tak na własny upór wtedy, dotykając trochę literatury Al-Anon, stwierdziłam, że już jestem naj i wtedy w moim życiu pojawiło się wielkie ego i odeszłam od tej grupy. Odeszłam na kolejnych 5 lat. To był 2020 rok, albo nawet dłużej, 7 lat. Wiecie, nawet tego nie liczyłam. I pamiętam jak dziś, to był okres pandemii. W moim życiu zadziały się bardzo złe rzeczy i to chyba na własne moje życzenie, na pewno nie na chyba, ale na własne moje życzenie. Ja już sobie sama, słuchajcie, ze sobą nie mogłam poradzić. Moja córka mnie tak bardzo nienawidziła wtedy w tamtym okresie, a mój partner mnie bardzo unikał i wszyscy, którzy byli blisko mnie, gdzieś poodchodzili. Więc jeden dzień, który pamiętam, to był dzień, gdzie siedziałam sama w domu. Po 2 godzinach wyciągnęłam telefon i zadzwoniłam do swojej mamy i powiedziałam: mamo, ja już po prostu nie mam po co żyć. Będę się wzruszać. <laughs> Więc moja mama oczywiście wybuchnęła śmiechem wtedy, ponieważ znała Justynę trochę inną. Znała Justynę, która zawsze wiedziała, co powiedzieć. Znała Justynę, która zawsze była naj, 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 zawsze miała to ostatnie zdanie, więc nie uwierzyła w to, co powiedziałam. Natomiast ja bardzo źle się z tym czułam. I słuchajcie, upadłam wtedy na kolana i zaczęłam się modlić. Pamiętam jak dziś. I to było takie dla mnie wyzwalające, ponieważ chyba wszystko, co mogłam, to powierzyłam swojemu płaczu, więc byłam jak małe dziecko, albo nawet jak te chińskie bajki, gdzie są, słuchajcie, co są narysowane, że tam <laughs> lecą łzy, to tak leciały mi łzy, ale to mnie uwolniło. I wtedy przyszło do mnie, ponieważ jestem osobą wierzącą, od mojej siły wyższej, że no ale przecież ty byłaś na Al-Anon, zobacz, jest Al-Anon. Możesz poprosić o sponsora, masz ostatnie rozwiązanie. To było w mojej głowie, masz ostatnie rozwiązanie. Więc słuchajcie, nie myśląc, ja złapałam za telefon i po tylu latach zaczęłam szukać osoby, do której byłam przekonana, że tak bardzo chciałam, żeby została moim sponsorem. I w tym momencie ta osoba się odezwała, cześć, cześć, wiesz, ja od razu ci powiem, o co mi chodzi. Pamiętam jak dziś moje słowa, zostań moim sponsorem. Ona, dobrze, ale jest pandemia. Chciałabym, żebyś zaczęła chodzić na meetingi, więc zaczęłam się rozglądać. Jedna alanonka, druga alanonka, jak to w rodzinie, słuchajcie, to poszło jak łańcuszek. Jak dziś pamiętam, tak działa siła wyższa.
No więc mówię, dobrze, to ja się decyduję, Putney, wtorki, otwarte meetingi. Nie ma problemu, wsiadam w pociąg, bo słuchajcie, ja nawet byłam tak bardzo rozrzewniona w tym swoim życiu, tak bardzo rozgoryczona, że ja nawet bałam się wsiąść do samochodu i przyjechać swoim własnym samochodem wtedy. Więc postanowiłam, że przyjadę pociągami, gdzie ja z nich nie korzystałam i też, słuchajcie, byłam tak zagubiona, że latałam pomiędzy peronami, który pociąg gdzie jedzie, licząc na ludzi, którzy okazali się w tym dniu bardzo życzliwi. Bardzo życzliwi. Ja pamiętam, że przyjechałam na ten meeting, spotkałam tu osoby, które pamiętałam z Balam. Moje serce już się w jakiś sposób otworzyło. Czułam się faktycznie tak bardzo jak zbity pies. Myślałam o reakcjach innych, jak mnie zaakceptują, jak mnie przyjmą. Ten meeting był takim wyzwoleniem, po raz kolejnym wyzwoleniem w moim życiu, bo dziewczyny mnie bardzo dobrze, jak rodzina przyjęły, więc się poczułam, jestem, pamiętam jak dziś, poczułam się, jestem na miejscu, jestem w odpowiednim miejscu, jestem z ludźmi, których mi znam i którzy nigdy mnie nie skrytykują ani mnie nie ocenią. I to było najważniejsze. To, że będę anonimowa, to, że uzyskam tutaj pomoc i to, że nie wyjdę i nie zostanę skrytykowana. Natomiast świat, w którym ja żyłam przed tym, jak przyjechałam na ten meeting, to mnie krytykował, oceniał, poniżał. Oddawał mi to wszystko, co ja robiłam dla swoich bliskich tak naprawdę. Więc powiem Wam, że znalazłam się tutaj i najfajniejszą, jaką drogę miałam do pokonania, to był powrót do domu. Już oczywiście tak bardziej się otworzyłam, chociaż chlipałam i cały meeting, i drogę do domu i siedziałam z jedną z Alanonek, którą już dosyć długo znałam i przed nią się tak otworzyłam i ja, słuchajcie, nie zapomnę. No Justyna, teraz to następne 2 lata, ale tak porządnie masz nad sobą będzie wszystko, ale będzie na pewno wszystko, będzie na pewno w porządku, ale zostań na tych meetingach. No i słuchajcie, zostałam, zrobiłam program, w czasie programu tak bardzo chciałam zmienić samą siebie na tym programie, tak bardzo chciałam poznać tą Justynę, która gdzieś się zagubiła po drodze, która poprzybierała tyle masek, ile jej tylko życie dało, która chciała sobie zbudować taki świat, myślę, trochę kartonowy, taki mój, taki na iluzji, to będzie mój, to będzie moje i ja wszystko najlepiej wiem i wszyscy będą tak chodzić, jak ja będę im grała. No powiem Wam, że najgorszą rolę chyba jaką odgrywałam, to było takiego kata nad moim dzieckiem. Wcale się później nie dziwiłam, że moje dziecko chciało jak najszybciej uciekać z tego domu, <clears throat> bo ja ją bardzo kontrolowałam. Kontrola była wpisana w połowę mojego życia. Kontrolę odziedziczyłam przez moją mamę też, myślę.
I przekazałam to samo własnemu dziecku, chociaż zawsze twierdziłam, że ja tego nie zrobię. Z tym mogę się zidentyfikować, słuchajcie, też z ludźmi, którzy są w nałogu i ja zaczęłam ich przyciągać, bo kolejnym brakiem, które wyniosłam z mojego domu, to ja pochodzę z rodziny dysfunkcyjnej, gdzie nigdy nie miałam schematu mężczyzny, ponieważ moja mama się rozwiodła i wychowywała mnie samą, więc ja nigdy nie widziałam mojego tatę. I jednym z większych braków, jakim się okazało w życiu, to było poczucie, takie nawet nie poczucie, ale szukanie chyba miłości w życiu. I wieszałam się na wszystkich. Czyli to było moje współuzależnienie. Wieszałam się na każdym partnerze, jakiego tylko znalazłam i przeskakiwałam. Jeden się skończył mój związek, więc szybciutko szukałam kolejnego, bo to będzie na pewno ten i to będzie najlepszy. Okazywało się, że tak nie jest. Natomiast wchodząc w te związki, robiłam się na zasadzie osoby, która też chciała kontrolować tą osobę. Byłam bardzo zaborcza, słuchajcie, w miłości, z racji tego, że nigdy nie miałam pokazanej tej miłości, więc ja ją chciałam zdobyć i ją mieć. Jak już ją miałam na partnerze, to już się uwiesiłam i masz teraz chodzić tak, jak mnie się podoba. W tym wszystkim gubiąc po drodze siebie, bo ja oddawałam się tej osobie 100%. Oddawałam się, no można tak powiedzieć. Czyli na zasadzie coś o mnie poprosił, tak ja byłam dla niego, pomijając moją rodzinę i moje dziecko. Więc zaburzenie w całej rodzinie wyglądało jak wyglądało. Moje dziecko na dzień dzisiejszy, mogę Wam powiedzieć, kończy studia, jest cudowną osobą, która codziennie dzwoniąc do mnie mówi: mamo, bardzo Cię kocham. Ostatnio ją wystraszyłam też, więc stwierdziła, że nigdy więcej tak mi nie rób. Role się odwróciły. Jak kiedyś ja bardzo ją kontrolowałam i się bałam, ponieważ wychowywałam ją tu w Londynie i miałam jakieś czarne, słuchajcie, scenariusze typu wychodzi i gdzieś mi może zginąć albo ktoś ją może zaatakować, a nie daj Boże, wypije za dużo i w ogóle. Więc no powiem Wam szczerze, że w momencie, kiedy to oddałam na swoim programie, oddałam sile wyższej i powiedziałam, że mam tą bezsilność i sobie z nią nie radzę. I tak naprawdę, Boże, pomóż mi, bo zgotowałam złe życie sobie, przeprosiłam swoje dziecko. Tak na dzień dzisiejszy mam z nią bardzo dobrą relację i to nie jest relacja na zasadzie przyjaciółka, tylko to jest relacja na zasadzie córka-matka. Kiedyś też tego nie rozumiałam. Natomiast na dzień dzisiejszy wiem, jakie to jest ważne. Z moją mamą uporządkowałam też bardzo dużo spraw. Moja mama też jest dla mnie mamą, a nie przyjaciółką. Więc ten proces zdrowienia gdzieś cały czas jest. Natomiast dosyć ważne, powiem Wam, że w tym przekazie moich najbliższych jest mówienie sobie kocham Cię.
Ponieważ nigdy nie słyszałam tej miłości i na pewno nie od strony mężczyzn. Moja mama miała problemy zawsze z wyrażaniem miłości, ponieważ pewnie jej było ciężko, zresztą jej historia jest jej historią, natomiast nigdy mi tego nie mówiła, więc pierwsza wyszłam z tą inicjatywą. I mojemu dziecku tak samo powiedziałam, że przepraszam ją za każdą kontrolę, bo ją bardzo skrzywdziłam. Ja miałam obsesję, ja słuchajcie, w telefonach pamiętam jak dziś, kazałam jej nakładać mapę, gdzie wychodzi, z kim wychodzi i nie daj Boże, jak przyszła o godzinie 10, więc ona przez to mnie znienawidziła i sama mi powiedziała, nienawidzę cię, mamo, tylko dlatego, że mnie kontrolowałaś i nigdy nie dałaś mi pełnego zaufania. Powiem wam, którego w życiu nie miałam tego zaufania. Myślę, że nie miałam do siebie, więc jak mogłam dać mojemu dziecku zaufanie, którego nie miałam? Więc na dzień dzisiejszy mam dobre relacje, mam relacje z moją córką i jestem bardzo zadowolona. Ale wszystko dzięki tak naprawdę programowi, dzięki czwartemu stopniu, gdzie zaczęłam się przyglądać sobie. Myślę, że bez tego nie dałabym rady. Czyli na zasadzie przyjrzyj się, Justyna, swoim cechom charakteru. Więc najpierw upadłam, powierzyłam się Panu Bogu i teraz, Panie Boże, otwieraj mnie jak książkę. No i powiem Wam, że nie było łatwo i nie było przyjemnie. I w pewnym momencie, jak sobie spojrzałam w twarz, to zobaczyłam takiego potwora, że ja pamiętam u swojej sponsorki siedząc powiedziałam, ja nie wierzę, jak ja tak mogłam, jestem potworem. I wtedy usłyszałam, nigdy tak na siebie nie mów, że słowa mają moc. I mają moc. Zaczęłam pisać wdzięczności, z których jestem bardzo wdzięczna, ponieważ ktoś mi kiedyś wytłumaczył, że wdzięczności są modlitwą duszy i są. Zmieniło się w przeciągu 5 lat od momentu, bo to był 2020 rok, jak ja tutaj przyszłam, zmieniło się bardzo dużo. Zmieniło się to, że nie przeklinam, a przekleństwa leciały z moich ust niesamowicie, bo to było wyrazem złości i takim akcentowaniem na to, że zobaczcie, ja chcę być ważna i chcę, żeby to było podkreślone ze złością, czyli żeby to ze mnie wyszło. Na dzień dzisiejszy, jak się złoszczę, to powiem Wam, jedyne najfajniejszą modlitwą, jaką jest, to jest modlitwa o pogodę ducha. Jak ją powtarzałam na samym początku przez ten okres pierwszego roku, jak tu przyszłam i zawsze coś mi nie wychodziło, to ją powtarzałam jak mantrę. Chodziłam i modlitwa o pogodę ducha i cały czas jeden, drugi, trzeci, czwarty, zeszło, no dobrze, no to teraz możemy odetchnąć i pomyśleć spokojnie. Ewentualnie dzwoniłam do wszystkich Alanonek, które znałam, na pewno się naprzykrzałam, ale bardzo jestem im za to wdzięczna.
No i powiem Wam, że tak, że to dużo mi dało. Natomiast wracając do moich cech charakteru. Wszystkie te cechy, które zaczęłam wypisywać też, nie sprawdziły się. I ja myślałam, że jestem całkiem inną osobą. Okazało się, że jestem całkiem inną osobą, stojąc przed lusterkiem, patrząc się na siebie i mówiąc, byłam bardzo zadufana w sobie, miałam bardzo wielkie ego. Nigdy nie byłam skłonna, żeby drugiej osobie pomóc. To była jedna z moich. Krytyka. Krytykiem byłam chyba najlepszym, jaki może być. I najlepiej jakbym siedziała w towarzystwie i mówiła wszystkim wszystko, wytykając im ich wady, nie patrząc na siebie. Także w pewnym momencie swojego życia zobaczyłam, że faktycznie życie mi pokazało, że Pan Bóg jest jednak wyżej od ciebie, Justyna. Kiedyś to mówiłam też na niektórych meetingach, że się zabawiałam w Pana Boga. Natomiast na dzień dzisiejszy z pokorą, dzięki Al-Anon wróciłam na ścieżkę do Pana Boga i tak jak wdzięczności piszę, tak jak jest modlitwa o wdzięczności, pokazując sobie każdego dnia, że życie jest piękne, dzięki Bogu jest piękne, to było moje nawrócenie. Po 17 latach, słuchajcie, ja poszłam do kościoła, ja sobie zdałam sprawę, że jestem bezsilna i zawsze jak mam taki okres, kiedy jest mi źle, kiedy gdzieś są sytuacje, z którymi sobie nie umiem poradzić, to klęczę na kolana, tak jak klękłam pierwszym razem. Płacząc, nie płacząc, pokazując swoją słabość, ale się już jej nie wstydzę. Kiedyś się wstydziłam swojej słabości, kiedyś ją ukrywałam, dlatego ona była za maskami. Kiedyś się bałam pokazać w danej sytuacji, że ja zapłaczę, czyli dusiłam to w sobie, a teraz nie. Słuchajcie, miałam sytuację niejednokrotnie w pracy, siedzę z 7 facetami, bo pracuję z 7 facetami. Ja potrafię przy nich zapłakać. Kiedyś bym się tego wstydziła, wstydziłabym się samej siebie. Na dzień dzisiejszy już się siebie nie wstydzę. Dzięki Panie Boże. Odnośnie przeklinania, nie przeklinam. Do czego chciałam nawiązać? Od roku nie palę. I to nie dzięki sobie. Ja już sobie nic nie zawdzięczam. Nic, kompletnie nic i tego jestem pewna. Tylko mojej sile wyższej. Ale tak mówię, za to jestem wdzięczna i nie jestem z moim partnerem. Nie jestem z moim partnerem od 2 miesięcy, byliśmy ze sobą 7 miesięcy, przy czym 7 lat, przy czym jestem z tego bardzo dumna, że rozeszliśmy się na zasadzie dojrzałej, czyli nie na zasadzie, jak każdy mój związek się kończył, nie wiem, wykrzykując sobie nasze wady, tylko na zasadzie przyjaciół, którzy jeszcze do siebie wracają i rozmawiają ze sobą, ponieważ razem studiujemy. Tak, możemy spojrzeć sobie w oczy i powiedzieć, fajne było to 7 lat, ale nasze życie gdzieś tam się rozwidla, ty idziesz w jedną, ja idę w drugą stronę, z takim uśmiechem na twarzy, życząc sobie szczęścia i miłości. I powiem Wam, że od tych 5 lat, które Przeszłam tutaj z Wami, te ostatnie może 2 lata już nie, bo jest grupa na Lewisham, gdzie lubię tam przyjeżdżać, jest trochę bliżej, ale to było takie podniesienie jak Feniks z popiołu. Mogę przyznać, moje życie drastycznie się zmieniło. Jestem osobą szczęśliwą, jestem osobą uśmiechniętą, jestem osobą, która obecnie życzy wszystkim takiego szczęścia wewnętrznego i pogody ducha, jaką mam, a myślę, że ją mam. <laughs> Także dziękuję za to, że jestem. Dzięki.